Pompa ciepła nie działa już jakieś dwadzieścia cztery godziny i temperatura, jak widać, spadła. Słabo to widać, ale tu jest dwadzieścia jeden stopni według mnie. Tutaj, o, widzicie? Też jest dwadzieścia jeden stopni. Wczoraj stała się bardzo niefajna rzecz, a mianowicie pompa przestała działać. Za trzy minuty się włączy. Tu coś widać, widać, że się pali tu zielone światełko i tutaj jest więcej diod, ale na razie ich nie widać. Tam lampeczki. O, pre-purge się włączyło, słyszeliście? Poszły pompy. Obiegowa i solankowa. O, i to było tyle by. Także no, nie fajnie. Zobaczcie, tu mruga. Ten deseń. I tam mruga w ten sam rytm coś. Nie wiem, która pompa chodzi. Sprawdźmy. Ta nie. Solankowa to była pompa. Niepotrzebnie pracuje solankowa pompa nam. Soft start wys-, wysypał się na mnie. O, a taką, taką mamy datę. trzynaście. siedem stopni mamy na zewnątrz. Już poprawiłem termometr na stary. Bez oszukiwania. jeden, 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 jeden. Fault history, ok, dobra. I zobaczcie, Ach, ręka już nie boli od tego trzymania tego telefonu. O, słyszeliście, zabuczało tylko i, i po temacie. To jest tak trzynasty. O, o trzeciej w nocy mieliśmy ten sam błąd. I tak widzę, że co parę minut ona się próbuje włączyć. I dupa. O, sto osiem tutaj był, bo zamarzły rury. Był przymrozek wczoraj, pompa nie pracowała, więc rury zamarzły. I, i, i od wymiennika się pojawiły błędy. Ok, trzynasty, trzynasty. To już w kółko chyba przelecieliśmy. To mamy tak, siódmy zero drugi ostatni taki błąd był, z, że za niskie ciśnienie się gdzieś tam pojawiło. Ósmy zero drugi, dziewiąty zero drugi, o czternastej. Aha, czyli dziesiąty zero drugi o czternastej czterdzieści sześć, dwunasty zero drugi, wczoraj o dwudziestej drugiej. Aha. I o dwudziestej drugiej, o północy, o północy, to cały czas ten sam błąd. I o drugiej się pokazał ten błąd, że problem jest ze sprężarką prawdopodobnie, nie wiem.